Tarotowy Kącik Amelii. Witam wszystkie raki bardzo serdecznie na moim kanale. Horoskop na listopad zrobimy dla Was. Wszystkie osoby, które mają raka w znaku słonecznym, ascendent, księżyc, Wenus, znak wedyjski, to jest czytanie dla Was. Zrobimy krzyż celtycki, sprawdzimy Waszą sytuację obecną, jakie są przeszkody, jakie można rozwiązać, Wasze nastawienie, co z zewnątrz do Was przychodzi, jaki rezultat. Sprawdzimy też główną energię. Główna energia na listopad. Wasza sytuacja, przeszkody, Wasze myśli, stanowisko, przeszłość, czyli jak do tego doszło, ale coś, co już odchodzi, teraźniejszość, najbliższa przyszłość, Wasze nastawienie do tej sprawy, czynniki zewnętrzne, wpływy z otoczenia, nadzieje lub obawy i rezultat. No to może się dziać, raczki, w listopadzie. Bardzo się komuś spodobacie, ktoś spodobał się Wam, będzie chemia. Mlekiem i miodem kraina płynąca. Sprzątanie. Ogólnie będzie dobrze. Tutaj jest taka energia, że będzie Wam po prostu dobrze. Być może poznacie właśnie kogoś, kto Was tak zachwyci, albo będziecie się zachwycać swoim życiem. Będzie Wam tak sielsko. Poukładacie sobie z jakieś sprawy, które Was tam może być może martwiły. Będzie dobrze. Tutaj w tle jest, znaczy w tle, ta trzecia karta to jest sprzątanie, czyli być może jakieś rozliczenia w listopadzie z kimś, jak najbardziej. Rozliczenia, może jakieś pożegnania, sprzątanie. To już te pożegnania może nastąpiły kiedyś wcześniej, czy kiedyś wcześniej już w przeszłości, a teraz spokojnie tak jakby sprawdzacie jeszcze, czy nie pozostała czyjaś energia. Ogólnie dobre karty, no ale jest to sprzątanie, czyli ktoś się może odezwać, jakieś z przeszłości, jakieś sprawy do załatwienia. Zobaczymy, jaka sytuacja. Król mieczy.
Powiem Wam, że to sprzątanie, które ja tu tak, bo te karty są pierwsze, tutaj tak jakby powiedziałam, że to tak jakby w tle jest. Tutaj jest sytuacja Król Mieczy, czyli to może być tak, że Wy do tego podchodzicie tak, że tutaj w zasadzie to już pozostało tylko posprzątanie, jakieś takie resztki energii czyjejś zostały, ale jest mi dobrze, jakaś nowa historia też na horyzoncie. A tutaj przychodzi Król Mieczy i okazuje się, że jest ktoś, że ten ktoś, co wy myśleliście, że jest tylko do posprzątania, ma coś jeszcze do powiedzenia, że tak, nie wiem, tak łatwo nie chce odpuścić, tak łatwo nie chce odejść, że jeszcze Was ten ktoś trochę poszarpie przy tym sprzątaniu. Co nie znaczy, że się nie uda, bo jak najbardziej się może udać, ale że może być taka dla raczków, słuchajcie, energia, że Wy podchodzicie do tego w ten sposób, że to są już takie jakby ostatnie ruchy, a tutaj okazuje się, że ten ktoś jeszcze jest mocniejszy, jeszcze ma albo ma władzy więcej nad wami, nad tą sytuacją, albo jeszcze ma coś do powiedzenia. Jeszcze nie powiedział ostatniego słowa. Jest świat i dwójka buław. Albo też może być tak, że wy właśnie, słuchajcie, sprzątacie i bo tutaj już jest koniec, już jest po jakiejś bitwie, po jakiejś sprawie po prostu praktycznie zakończona. Tutaj na horyzoncie jest coś innego, a tu jest świat i dwójka buław, a okazuje się, że ten ktoś nie chce być posprzątany, tylko chce nadal istnieć w waszym życiu i chce zakończyć tak jakby jeden etap i rozpocząć drugi z wami. Nową podróż. Czyli może być tak, że to jest ktoś, kto chce nadal z wami współpracować, nadal utrzymywać z wami kontakty, ale też ma tak jakby nowy pomysł. Słuchaj, mam nowy pomysł, możemy na przykład dalej kontynuować tą znajomość, tą przyjaźń, ten związek, tą pracę, tylko zrobimy teraz inaczej. Ja mam teraz pomysł, jak można zrobić. Tutaj może ktoś zmienił coś w swoim życiu i tutaj jest u raczków taka sytuacja, że dla Was to jest w zasadzie już dwa ruchy i po sprawie, a okazuje się, że tak niekoniecznie. Dwójka buław. Przychodzi czas decyzji, bo jest propozycja, bo jest tak jakby nowy cel, nowa propozycja, od nowa tutaj się coś zaczyna. I co wy na to? Taka jest, być może się będziecie właśnie zastanawiać, bo jest teraz wybór, ktoś da wam wybór. Słuchaj, dobrze, okej, to na przykład nie wyszło, to więc to zakończymy, ale bo w tej pracy albo w relacji, ale nie wiem, przeprowadziłem się do innego miasta, zmieniłem kraj, może przyjedziesz do mnie, może zaczniemy coś od nowa pracować, przyjaźnić się, coś takiego. Jakie przeszkody? Dwójka pentakli.
Może być tak, słuchajcie, że na przeszkodzie jest właśnie to, że ktoś dał wam wybór. I wy nie sądziliście, że będziecie w takiej sytuacji i nie wiecie, jak to teraz zbalansować, jak do tego podejść, bo tutaj pokazuje się, że ktoś wychodzi z czymś nowym. To jest ten sam człowiek, ale wychodzi z czymś nowym, z nową propozycją, nowy cel, tak jakby daje. Słuchaj, to ten projekt nie wyszedł, ale mam tutaj gotowy na przykład biznesplan na nowy projekt, albo słuchaj, to ta relacja poszła w tą stronę, ale teraz może pójść w tą stronę i wy tak po prostu nie będziecie wiedzieli, co macie z tym zrobić. No okej, to może ten projekt wygląda obiecująco, no ale człowiek ten sam. Z tym człowiekiem już wcześniej coś nie wyszło. Tutaj już w zasadzie, tak jak mówię, sprzątanko. No. Jak to teraz zrównoważyć, co z tym zrobić? Zainwestować swój czas, energię, pieniądze? 10 mieczy. No. I paź kielichów. Przy tej akurat paź kielichów, słuchajcie, tutaj jest pokazana obsesja, manipulacja, bo jest ten paź kielichów odwrócony, że tak jakby ktoś będzie chciał was sprytnie zatrzymać przy sobie, na przeszkodzie, czyli wy tak możecie do tego podchodzić. Jest ta dziesiątka mieczy. Macie w pamięci to, że to się praktycznie już przecież zakończyło. Już nie braliście pod uwagę tego, że jakaś przyszłość z tym człowiekiem będzie, a tutaj nagle okazuje się, że jest nowy, zaczyna się nowy rozdział, ktoś wam składa propozycję i wy obawiacie się, że skoro już wcześniej z tym człowiekiem coś poszło nie tak, to tym razem być może też jesteście manipulowani. Nie wiecie, jak do tego podejść za bardzo. Na przeszkodzie to jest. Wasze myśli. Zajrzymy. Czwórka mieczy. Tutaj powiem wam, że myśli macie takie, że najlepiej to nie zrobilibyście nic na tą chwilę. Nie podejmowalibyście żadnych decyzji i w zasadzie chcielibyście wrócić do tej energii, która była tutaj, czyli tutaj już jest prawie koniec, tutaj już jest pozamiatane, a jest coś nowego, fajnego na horyzoncie. Jest mleko i miodek, i jest wszystko dobre i nagle się to zaczyna i wy nie macie ochoty po prostu w to wchodzić, w ogóle nie macie ochoty nic robić. Takie macie myśli. No. Nie chcecie podejmować żadnej akcji na ten czas, na ten moment. Kochankowie są też odwróceni, król kielichów jest prosto. Wy tak jakby z tą osobą się już po prostu pożegnaliście. Już ten rozwód, czy faktycznie, czy w głowie, czy w duszy, czy w sercu, już wzięliście. Tutaj to już to rozstanie nastąpiło, to już rozłączenie tego połączenia nastąpiło.
Było połączenie, jak najbardziej, ale już u was to po prostu nastąpił rozpad. No. I przychodzi król kielichów, który wygląda tak, jak wyglądał wcześniej, czyli przypomina się ten sam zapach, być może ten sam styl, to wszystko to samo. Działa na was tak, jak kiedyś działał, tylko tyle, że to już po prostu zostało rozłączone. I pojawia się ktoś znowu, no, z tym samym czarującym uśmiechem. I nadal w jakimś stopniu na was działa. Przeszłość, czyli jak do tego doszło? Kapłan. To może mówić o tym, że ta historia po prostu w jakiś sposób się tak kręci i kręci, wiecie, że to jest tak jak taki rulon, że odchodzicie i wracacie. Może tak być, być może teraz już zrobiło się na tyle poważnie, albo dopiero zaczynacie kręcić to kółko, albo zrobiło się na tyle poważnie, że faktycznie już po prostu zakończyliście to, że rozłączyliście to połączenie a ono wraca. Tak jakby, słuchajcie, to była taka sytuacja, że ten człowiek nie do końca też wie, dlaczego ma odejść tak całkowicie z waszego życia. Co jest prawdą, co nie jest prawdą. Tutaj u was, po waszej stronie ja tu czuję taki spokój, a po stronie tej osoby no, to jest taka energia, no życie płynie dalej, coś nie wyszło, coś się nie udało, jakiś projekt nie wyszedł, nie wiem, coś w relacji, nastąpiło rozłączenie i dlaczego tak poważnie do tego podchodzić od razu, że to jest koniec? As mieczy, że to się może, że da się dogadać, a z buław prosto jest. No. Tutaj jest dużo pomysłów, dużo taka, wiecie, taka energia, że przecież możemy wymyślić coś innego, możemy pójść razem inną drogą, można to po prostu, jeżeli tutaj to nie wyszło, to możemy jakoś inaczej zadziałać. Dlaczego to kończyć, as mieczy? Bo już można porozmawiać, po co się blokować na siebie. Taka poważniejsza jakby historia, tak jakby ktoś do tego podchodzi całkiem inaczej niż wy. A teraźniejszość? Cesarzowa. W jaki sposób czujecie się docenione, docenieni również, zauważone? Myślę, że w jakiś sposób też Wam zależy na tej osobie, dlatego rozważacie ten nowy pomysł, że można by było teraz na przykład zrobić inaczej. Tutaj też jest taka energia, że zdajecie sobie z tego sprawę, że nadal na siebie działacie.
I to może się zmienić. Słuchajcie, tutaj jest śmierć, jest szóstka buław, tutaj są gratulacje, zwycięstwo, czyli taka kompletna przebudowa. Kompletna przebudowa, czyli może być tak, raczki, że będziecie miały ochotę, że podejmiecie taką decyzję, żeby spróbować z tym człowiekiem nie tyle wejść w to samo, tylko z tą samą osobą, albo w tej samej pracy, albo nie wiem, z tym samym urzędem, tylko zrobić coś innego, ale z tym samym człowiekiem, tylko zrobić to inaczej. Prawdopodobnie się zdecydujecie na to, że okej, dobrze, to po prostu to zamknijmy ten jeden etap i niech się dzieje co chce, zróbmy to. Dosłownie jest taka energia, zróbmy to. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No. Czy się uda, czy się nie uda, nie wiadomo, trudno powiedzieć, ale po prostu zróbmy to. Jeżeli jakiś projekt, to zróbmy ten projekt, spróbujemy. Taka jest was, tutaj nie jest, to nie jest taka energia, okej, dobrze, wchodzę w to, ale tak naprawdę tego nie chcę, tylko jest taka, dobrze, dobrze, no. Znamy się na tyle długo, nie wiem, cokolwiek, nadal jest ta chemia pomiędzy nami, więc zróbmy to. Najbliższa przyszłość, aż jestem ciekawa. Wisielec. Ale nie jest na szczęście odwrócony, tylko jest prosto. Powiedziane, to jest tak pokazane, że zacznie się, tak powiem Wam, w najbliższej przyszłości to jest taka energia, że pomyślicie sobie, że to, co się dzieje, to jest takie nierealne trochę, że takie surrealistyczne wręcz, że okej, zaczyna się coś dziać, ale takie to będzie dla Was takie dziwne, że być może właśnie, że to jest, że jest nowy pomysł z nową osobą, że Wy się z tego cieszycie, że u Was była taka decyzja, dobrze, zróbmy to, po prostu takie będzie nierealne na samym początku. Też będzie, że będziecie chcieli zatrzymać ten moment. Słuchajcie, on będzie taki nierealny, ale taki fajny, że będziecie chcieli go przytrzymać, zapamiętać ten czas. Tutaj jest król buław, jest królowa kielichów. No wychodzi na to, że no jak najbardziej tak, że to pójdzie do przodu. Będziecie, że dacie z siebie wszystko. Będziecie chcieli dać z siebie wszystko. Ktoś daje działanie, wy dajecie te emocje. Jest kapłanka i sprawiedliwość.
Raz, że to może mówić o tym, że wy będziecie próbowali właśnie, będziecie się starali to ruszyć do przodu, żeby to jakoś rozbujać. To jest pokazane, że tak jakby no nie wiadomo w tym następnym miesiącu, co z tego wyjdzie, z tego projektu, z tej reaktywacji, tej relacji, tego związku, bo to jest coś nowego, tylko że to jest tak jakby sam początek, o, taki sam początek, że to się w ogóle zadziewa, że to się dzieje, to będzie dla was takie dziwne, ekscytujące, ale takie dziwne, takie, że nie będziecie się mogli w tym za bardzo odnaleźć. Możecie mieć też ochotę właśnie zaglądać w przyszłość, nie wiem, właśnie w karty, dopytywać się, że to jest, że nie za bardzo mogę w to uwierzyć, więc co z tego wyjdzie, taka ciekawość. Ale też będziecie sobie zdawać z tego sprawę, że jednak decyzja po waszej stronie była, zróbmy to i że być może kiedyś w przyszłości trzeba będzie wziąć konsekwencje tej decyzji, że to jest, że jest przyczyna i skutek, że nic się nie dzieje bez powodu. O, może też takie rozmyślania. W najbliższej przyszłości nic wielkiego się nie zadzieje, tylko w was będzie tak, że to się w ogóle dzieje, że to się w ogóle zadziewa. I co to będzie z tym dalej, bo jednak zdecydowałem się powiedzieć, zróbmy to, więc co z tego wyniknie? No, a to ciekawe. Powiem Wam, specjalnie wzięłam takie karty, bo czułam, że dla Raczka właśnie będzie takie głębsze czytanie, tak poczułam. Wasze nastawienie. Trzy kielichy. No chcecie się cieszyć życiem, tutaj jest właśnie ta energia. Chcecie się cieszyć życiem, chcecie korzystać, chcecie poznać też kogoś nowego, być może. Jeżeli macie na to ochotę, żeby spędzać czas w samotności, to chcecie to robić. Chcecie po prostu chcecie mieć dobre życie, takie macie nastawienie. Ja też pentakli, siódemka pentakli. Ale tutaj też jest takie nastawienie, że zaczynam nową drogę w życiu, tutaj się decyduję i nie będę się spieszył. Zobaczymy, co mi to przyniesie, co mi to pokaże. Z zewnątrz miarkowanie. No wychodzi, że dobrze, że po prostu jest spokój, że tutaj się w najbliższej przyszłości nic takiego spektakularnego może nie zadziać. Bardziej, że decyzja w ogóle, żeby robić z tym człowiekiem coś od nowa, jakiś właśnie nowy projekt, czy coś nowego. I ktoś chce wprowadzić harmonię, ktoś chce wprowadzić taką cierpliwość, taki spokój do waszego życia. Ktoś też nie chce się spieszyć.
Siódemka mieczy wyskoczyło. Ktoś się nie chce spieszyć, ale co? Mieczy. Mogą być, słuchajcie, jakieś takie plotki. Ktoś może plotkować o tym, czy plotkować w tym sensie, że mówić, że no to jak to tutaj już było pozamiatane, już koniec i w ogóle, a oni się od nowa złączyli, znowu zaczynają coś robić innego. Mogą o tym ludzie z zewnątrz tak mówić, że to jest tak jakby nie energia tej osoby, tylko jeszcze osób z zewnątrz. Mogą do Was dojść takie sytuacje, że plotkują. No. I że to nie będzie tak jakby do końca zgodne z prawdą, czyli ktoś gdzieś coś wie i po prostu opiniuje tą sytuację. Tutaj jest karta czasowa przy dziesiątce buław. Powiem Wam, że tak, że na początku tutaj pokazane jest, że owszem, jest to umiarkowanie, jest spokój, ktoś nie będzie naciskał, ale 3-4 tygodnie, tak około, i tutaj ktoś odpocznie, jest ta dziesiątka buław, nabierze sił i powie, dobrze, to wystarczy tego spokoju, teraz zacznijmy działać. Już tak na serio. Wasze nadzieje lub obawy. Piątka pentakli. Że to jest szansa dla Was, żeby się podnieść do góry, a nie żeby spaść w dół. Żeby nie odczuwać braku. Kolejny raz. Macie obawy, że się nie zagubicie w tym wszystkim. Ósemka kielichów, no, dziewiątka pentakli. Że zdołacie też postawić granice, taką macie. Tutaj są obawy, że ta sytuacja Was podniesie, nie ściągnie w dół, a nadzieja jest na to, że postawicie granice, że tym razem te granice będą takie jasne, jawne. Tutaj już nie będzie dopowiedzeń, że dla Was tutaj jest w tej karcie pokazane, jestem wystarczająca, wystarczający, nie będziecie się mieli ochotę zmieniać, że ktoś nie będzie od Was tego wymagał, że będziecie się na przykład zmieniać albo dostosowywać do tej sytuacji, że będziecie mogli pozostać sobą, a w razie czego, jeżeli ktoś będzie wymagał od Was, żebyście się jednak zmieniali, będziecie mogli po prostu odejść. Czyli że uda Wam się utrzymać granice i pozostać sobą. Takie są nadzieje. A jaki rezultat tego czytania? Czwórka buław. Pięknie. Zobaczcie.
Jest para, jest związek, jest świętowanie, ślub. No, pięknie. Czyli będziecie świętować, słuchajcie. No tutaj jest, to jest taka no, niesamowita historia wyszła dla raczków, słuchajcie, na ten listopad. Być może to się, tak jak ktoś pokazuje, że w listopadzie nic takiego wielkiego się nie zadzieje, ale samo to, że będzie, to dobrze, to zróbmy to od nowa, zróbmy to inaczej. No rezultat jest, że dogadacie się. Będziecie znów tworzyć parę, znów team, razem będziecie pracować, razem będziecie współpracować, razem coś będziecie po prostu robić. Tutaj jest bardziej to, że zróbmy coś razem. Razem, tylko tym razem inaczej. Dziesiątka kielichów, pięknie. Dziesiątka kielichów, czyli spełnienie, zaangażowanie emocjonalne, jak najbardziej. Tutaj się pokazują takie, słuchajcie, małe smutki, z czego one będą wynikać. Tutaj jest, to jest taka energia, jakbyście mimo wszystko w tym listopadzie w jakiś sposób się trochę testowali. Znaczy w tym sensie, że bacznie obserwowali i ja to bardziej odczuwam tak, że ten test to jest taki, że wy sami też będziecie siebie testować, czy uda wam się właśnie pozostać sobą, tę granicę utrzymać. Nie tyle, że tą drugą osobę, ile sami siebie, być może ta osoba też. No. Taka jedna wielka niewiadoma, tak jak tam się pamiętacie, w najbliższej przyszłości pokazało, że to będzie dla was takie surrealistyczne, że to się dzieje naprawdę. Jaka rada dla raczka na listopad? Jest dwójka mieczy, królowa mieczy i rydwan. Tutaj jest sytuacja taka dla was, kochani, że nie wiesz, co zrobić, tak jakby masz zaciemniony obraz, nie możesz podjąć decyzji, bo po prostu nie wiesz, zastanawiasz się, bo nie jest tak jakby taka sytuacja jasna dla ciebie. Jest królowa mieczy i jest rydwan. To jest tak jakby sprawa się rozjaśni. O, tak jest pokazane, że to się stanie, ta decyzja się stanie łatwiejsza, ponieważ albo się dowiecie czegoś, albo będziecie po prostu rozmawiać, będziecie bardziej dociekliwi, dociekliwe. Stanie się jasne i jest rydwan, czyli to pójdzie do przodu, czyli nie martwcie się tą sytuacją, jeżeli będziecie na przykład w takim sytuacji, że no nie wiem co, bo w ogóle pojawiło się to mi znikąd i tutaj już miało być sprzątanko i to się po prostu nie martwcie, bo sytuacja się rozjaśni. Być może właśnie w ten sposób, że będziecie bardziej dociekliwi, że będziecie bardziej próbowali, nie wiem, tak zajrzeć w głąb, dopytać, dowiedzieć się. O, może jeżeli to jest nowy projekt, to po prostu dowiecie się od kogoś. Jest ten rydwan, czyli to ruszy do przodu, żeby się tym nie martwić.
Dacie radę. Żeby się tym nie martwić, dosłownie. Ale czytanie, słuchajcie, bardzo Wam dziękuję, drogie raczki. amelia73.tarot@gmail.com, adres do mnie. Jeżeli ktoś ma ochotę na czytanie prywatne, dajcie znać. Jestem dla Was dostępna, także piszcie do mnie, kochani, będziemy robić, będziemy sprawdzać, co u Was. Życzę Wam udanego tego miesiąca. Niespodziewane takie czytanie, słuchajcie, jak dla mnie, ale dajcie mi znać w komentarzach, co Wy na to. Wszystkiego dobrego.